Cześć, witamy Was ponownie.
Cześć wszystkim.
Dział obsługi klienta indywidualnego przygotował dla nas dzisiaj najczęściej zadawane pytania przez Was, przez naszych klientów, którzy posiadają gwarancję. Będziemy sobie tutaj z oto tego pojemnika pytania losować. Z racji tego, że jestem dżentelmenem, pierwsze pytanie wylosuje Agnieszka.
<laughs> Dobrze, ja zaczynam, ale Ty kończysz.
Postaram się.
Cóż to będzie za pytanie? Jakie są wymagania dotyczące auta, żeby miało gwarancję? E, słuchajcie, przede wszystkim auto musi być do piętnastu lat, do trzystu tysięcy przebiegu i do trzech litrów pojemności. E, możliwe jest również wystawienie gwarancji na auto starsze, to znaczy do dwudziestu lat maksymalnie oraz do trzystu pięćdziesięciu tysięcy przebiegu. E, natomiast za każdy z tych parametrów jest wtedy dodatkowa dopłata trzysta złotych do ceny gwarancji. To teraz Darek.
To, te... to teraz Darek. Dobra, ciekawe, czy będę znał odpowiedź. Wezmę węższy, może będzie łatwiejsze. Czy cena gwarancji zależy od wartości samochodu lub stanu technicznego? Yy, nie, cena gwarancji nie zależy od stanu technicznego czy też wartości samego pojazdu. Są to ceny zryczałtowane. Cena gwarancji zależy od oferty, którą dysponuje w momencie aktywacji gwarancji no, dany nasz partner. No i oczywiście od pakietu gwarancji, na który w danej chwili zdecyduje się klient.
Dobra, to teraz ja znowu losuję. Zamieszajmy. Jaka jest cena rozszerzenia gwarancji? E, <laughs>
Twoje ulubione pytanie, Agnieszka.
Może nie tyle ulubione, ile na temat rozszerzeń gwarancji coś tam wiem. E, ceny są różne, jest to uzależnione od parametrów posiadanego przez Was samochodu oraz od pakietu gwarancji, e, jaki macie bazowo. Każdą z gwarancji można rozszerzyć do pakietu Grand, który obejmuje sto procent usterek mechanicznych w samochodzie i cena takiego rozszerzenia zaczyna się od dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Dobra, to kolejny raz ja. Czy gwarancja działa na e, terenie Unii Europejskiej? Gwarancja działa tylko na terenie Polski.
Dobra, to następne. Cyk, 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 cyk. Czy korzystanie z GetHelp jest płatne? E, no nie, <laughs> tak naprawdę, dlatego że jedyna cena, jaką płacicie, to jest cena gwarancji po prostu u sprzedawcy. Później cała nasza obsługa jest tutaj darmowa.
Tak, jak klient do nas zadzwoni z pytaniem na przykład o gwarancję przed zakupem auta z gwarancją, to oczywiście ta <laughs> również jest bezpłatna, nie pobieramy żadnych opłat.
Tak, tak, nie, tak, nie, nie pobieramy opłaty za telefony do nas. <laughs>
Dobra, następne. Takiego grubego upatrzyłem. <laughs> Czy w ramach gwarancji oferowane są, czy w ramach gwarancji oferowane są inne usługi, takie jak asystans drogowy? Tak, przy każdym aktywowanym pakiecie gwarancji jest asystans chociażby do najbliższego warsztatu.
E, I też dodatkowo w pakiecie gwarancji Grand możemy mieć auto zastępcze na czas naprawy.
Prawda?
Hmm? Dobra, to ja też jakąś dużą chcę w takim razie. <laughs> Czy pracujecie w weekendy i święta? Słuchajcie, pracujemy całodobowo, dwadzieścia cztery na siedem, wszystkie weekendy, święta, nie święta. Jesteśmy dla Was cały czas dostępni, także całodobowo można zgłaszać do nas awarię.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Jesteśmy dla Was. No to teraz ja wylosuję. Czy gwarancja obejmuje usterki wynikające z eksploatacji pojazdu? No jeżeli chodzi o te elementy eksploatacyjne, no to niestety tutaj zalecamy ich wymianę zaraz po zakupie pojazdu, co po prostu gwarantuje to, że no nie ulegną awarii i z tego tytułu nie będzie zgłoszeń y, awarii. Pozostałe awarie, no jak najbardziej, które są w zakresie gwarancji klienta, no, udzielimy oczywiście pomocy.
Tak, no wiadomo, że te usterki mechaniczne, które są objęte danym pakietem gwarancji, jak najbardziej pokrywamy. Natomiast takie filtry, oleje, klocki hamulcowe są to elementy typowo eksploatacyjne. To, że trzeba je wymienić, to nie jest awaria w samochodzie, tylko typowa jego po prostu eksploatacja.
Konieczność. No.
Jest to naturalne, że to się w aucie zużywa, więc takich po prostu kosztów nie pokrywamy. Następne pytanko. Ach, duże to duże. Jak znajdę sprzedawców, którzy oferują gwarancję? E, przede wszystkim na stronie samochody z gwarancją kropka p l mamy, e, gwarancję, mamy a samochody, do których jest roczna gwarancja już w cenie samochodu. Tam są nasi autoryzowani, zaufani sprzedawcy. E, no i tam po prostu możemy znaleźć auto z gwarancją. Dodatkowo, e, również, e, u innych partnerów można taką gwarancję zapytać. Może współpracujemy z ponad czterema tysiącami komisów w całej Polsce.
Mhm. No, na niektórych portalach ogłoszeń, zresztą pozostałych, no po prostu nasi partnerzy dają informację, że sprzedają czy oferują auto z gwarancją i należy sprawdzić opis po prostu.
Dokładnie tak.
Dobra, to teraz ja. Czy procedura zgłoszenia awarii różni się przy rozszerzonej gwarancji? Nie, taka procedura się niczym nie różni. W momencie zgłoszenia awarii, no i tutaj całego procesu obsługi i decyzji w sprawie zgłoszenia awarii, no po prostu rozpatrywujemy dane zgłoszenie zgodnie z tym pakietem, do którego klient rozszerzył.
Tak, w momencie zgłoszenia awarii są po prostu wysyłane do Was dwa formularze do uzupełnienia. Pierwszy formularz uzupełniacie sami, wpisujecie na nim dane kontaktowe do mechanika, którego wybraliście na naprawę auta. Naszym jedynym warunkiem jest, że musi wystawiać faktury V A T. I drugi formularz uzupełnia sam mechanik, wpisuje po prostu koszty tej naprawy. No i na podstawie tych dwóch formularzy jest wydawana decyzja odnośnie naprawy. Później się rozliczamy bezpośrednio z mechanikiem na podstawie faktury V A T.
Pamiętajcie, proszę wysyłać formularze diagnozy i kosztorysu przed naprawą pojazdu.
Hmm?
No to teraz ja, tak? Nie, nie.
Tak? Nie, teraz ja.
A, przepraszam, przepraszam.
Już mi się chciałeś wepchać w kolejkę.
No.
Mm. Czy o co mogę rozszerzyć gwarancję? Znowu pytanie z mojej kategorii.
Na to, na to liczyłem, nie?
<laughs> Jak najbardziej. E, więc tak, jeżeli chodzi o rozszerzenie gwarancji, e, to gwarancję możemy rozszerzyć o dodatkowy assistance, czyli o holowanie do każdego zgłoszenia awarii do tysiąca złotych na terenie całej Polski. E, możemy zwiększyć czas trwania gwarancji, przedłużyć ją sobie do roku lub dwóch. E, możemy dodatkowo zwiększyć limit kilometrów, jaki jest na gwarancji, o pięć lub dziesięć tysięcy kilometrów. Jeżeli potrzebujecie jeszcze większej ilości kilometrów, ponieważ dużo podróżujecie, również jest to możliwe, wtedy jest przygotowywana taka indywidualna wycena dla Was. E, zawsze można rozszerzyć gwarancję do pakietu Grand, który obejmuje już sto procent usterek mechanicznych w samochodzie, poza elementami eksploatacyjnymi. E, no i też możemy zwiększyć gwarancję do pakietu Grand z wyższymi limitami na naprawy, czyli po prostu żebyśmy otrzymywali, e, większą kasę na, na, na naprawę tak naprawdę. E, możemy również, e, zwiększyć, e, swoją gwarancję o dodatkową obsługę konsultanta Help Center, e, czyli żeby właśnie nie było zgłoszenia na formularzach, tylko w obsłudze Help Center my wszystko robimy za Was. Znajdujemy mechanika, holujemy do niego auto, czuwamy nad całym procesem naprawy. Wy tak naprawdę tylko oddajecie auto i odbieracie, e, naprawione. E, no i dodatkowo też, jeżeli macie automatyczną skrzynię biegów lub napęd cztery na cztery w swoim samochodzie, e, to również dodatkowo możecie je dokupić.
No to była wyczerpująca odpowiedź. No oczywiście nie mam nic do dodania.
<laughs> Tak, tak, tak. <laughs>
Dobra. Hmm. Czy mogę zgłosić awarię online, czy muszę zrobić to telefonicznie? Oczywiście nie ma takiej potrzeby, jeżeli nie wiem, nie lubisz rozmawiać przez telefon lub po prostu w godzinach pracy chciałbyś do nas napisać mail na Facebooku, czy na przykład za pośrednictwem swojego panelu klienta, jak najbardziej możesz taką, gwaran- taką awarię do gwarancji do nas zgłosić. Nie, nie trzeba do nas dzwonić.
Tak, można też przez aplikację mobilną iHelp, również tutaj działa całodobowo.
Tak jest.
Losujemy, losujemy. Jaki jest zakres gwarancji? Słuchajcie, no to jest uzależnione od tego, jaki pakiet gwarancji sobie wybraliście u sprzedawcy samochodu, tak? E, wiadomo, że od podstawowego pakietu Classic, który jest tylko na silnik i skrzyni biegów, aż po ten najszerszy pakiet Grand, który obejmuje sto procent usterek mechanicznych w samochodzie. Jaki pakiet gwarancji wybierzecie, taki po prostu macie zakres gwarancji.
Mhm. Zawsze możecie tutaj z, ze sprzedawcą ponegocjować na przykład, że ten wyższy pakiet gwarancji, a jeżeli nadal byłaby to jakieś, no nie wiem, brakowałoby czymś innego pakiet gwarancji, pamiętajcie, pamiętajcie, że w ciągu trzech dni od dnia aktywacji gwarancji Agnieszka taką gwarancję bardzo chętnie dla Was rozszerzy.
Oczywiście, śmiało do mnie dzwońcie. <laughs>
Na jaki czas jest gwarancja? Najczęściej nasze gwarancje są na dwanaście miesięcy, czyli na pełen rok. Natomiast oczywiście, jeżeli jest to dla Was za mało, chcielibyście mieć na przykład gwarancję na dwa lata, to jak najbardziej po zakupie nadal w ciągu tych ciągu trzech dni taką gwarancję sobie do tych z roku do dwóch lat przedłużyć możecie.
Hmm, jak najbardziej zapraszam do rozszerzenia.
Przepraszam, to
Dobra. Cóż to za pytanko? Co daje mi gwarancja? No, gwarancja daje nam ochronę na wypadek usterek powstałych po zakupie samochodu. Czyli po tym, jak kupimy auto, coś nam się będzie z nim działo, to w ramach gwarancji my Wam to auto naprawiamy, pomagamy tutaj przy naprawach, czy też to auto holujemy, jak i udostępniamy auto zastępcze.
no też y, pilnujemy, żebyście tutaj nie zaniedbali swojej naprawy, tylko szybko przystąpili do znalezienia warsztatu, no i tutaj jak najszybciej auto zdiagnozowali, żeby przywrócić je po prostu do użytku. No, pilnujemy terminów.
O, jeszcze jedna duża się została. Dobra. Jak mam aktywować gwarancję? Słuchajcie, gwarancję aktywuje sprzedawca w komisie, który ma z nami podpisaną umowę o współpracę w momencie sprzedaży auta i gwarancja jest aktywna już od momentu jej opłacenia przez sprzedawcę. Czyli tak naprawdę od razu.
Tak, jak wyjeżdżacie po prostu z mm, danego placu komisu, czy tam autoryzowanego sprzedawcy, no to już macie gwarancję ta, która została aktywowana.
Tak, dla potwierdzenia też przychodzi do Was S M S z informacją, że gwarancja została aktywowana oraz na maila przychodzą warunki gwarancji.
No i oczywiście dokumentacja odnośnie samej aktywacji, czyli te dokumenty, które przychodzą drogą cyfrową, również otrzymujecie od sprzedawcy jako wydrukowany dokument, tak w formie takiej papierowej, wręczanej właśnie na przykład z fakturą zakupu pojazdu.
Tak? Tak. Chyba że nie chcecie marnować papieru, to wszystko jest i tak wysyłane online.
Czy mogę przedłużyć gwarancję po jej wygaśnięciu? No niestety, Agnieszka, na moją wiedzę takiej gwarancji już po jej wygaśnięciu nie można przedłużyć. Trzeba to zrobić w okresie jeszcze jej trwania, chociażby nawet ostatniego dnia.
Mhm.
Zapraszamy zawsze do kontaktu. No,
Tak, też pamiętajcie, że tydzień przed końcem trwania gwarancji my również z Wami się kontaktujemy i przedstawiamy ofertę przedłużenia pakietu gwarancji. No jeżeli nie zdecydujecie się na takie przedłużenie, no to gwarancja po prostu automatycznie wygasa.
tak, no nie jest to ubezpieczenie na przykład y, obowiązkowe O C, które automatycznie się klientowi, y, właścicielowi auta przedłuży, tylko to jest, y, gwarancja jest dobrowolna, no i tutaj w momencie końca niczego nie trzeba dodatkowo w cudzysłowie wypowiadać, po prostu gwarancja się kończy.
Jakie są limity napraw w ramach gwarancji? To jest uzależnione od tego, jaki mamy pakiet gwarancji. Limit jednorazowej naprawy wynosi od dwóch do ośmiu tysięcy złotych, a limit wszystkich napraw od pięciu do czterdziestu tysięcy.
Tak, dokładnie tak. Tutaj widzę, że nasz operator mówi, że naszy, nasze odpowiedzi już się przedłużają, a nasze, nasza dzisiejsza wizyta i rozmowa z Wami miała zająć no, krótszą chwilę.
Tak, chwilę. Myślę, że w-, po prostu w następnym odcinku odpowiemy Wam na resztę pytań.
Oczywiście
Trochę ich jeszcze tutaj nam się zostało. Jeżeli też macie jakieś inne pytania do nas, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie odpowiemy w kolejnym odcinku.
dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia. Hej!
Psst, pamiętajcie o zasubsk-, zasubskrybowaniu naszego kanału i zostawieniu łapki w górę.
Koniec, koniecznie hej!
Pa!